Czemu masz to ulti na U tak ustawiłeś to od samego początku, czy w pewnym momencie gry?
Tak się po prostu przyzwyczaiłem. U, U jak ulti, no.
Przykład, na przykład jak grasz na Zonie, to sobie ją ustawiasz na Z?
Ja tak, ja nie umiem inaczej. Nie. No nie no, itemsy mam na jeden, dwa, trzy i trinketa mam na T, flasha mam na F, no.
To Aha.
Ja nie umiem inaczej.
No, w każdym razie ja mam ulti na R.
Ja nie umiem inaczej, no.
A ty, Wojtuś, jak masz
Znaczy,
Ja mam ulti
ulti?
nie no, mogłem, teoretycznie mógłbym się przyzwyczaić.
na R. R jak rozpierdol.
I prawilnie.
Znaczy, teoretycznie mogłem się przyzwyczaić, ale, ale mi jest tak wygodnie po prostu.
R, R jak rozpierdol. I tyle. Nie.
Ej, uważaj, bo ten pies gdzieś poszedł. Chyba zwardować.
Nie ma Lucjana.
Mówiłeś
Tak jakby go zabiłem.
Mata, no.
Ej, czy mi się zdawało, czy Garen przyszedł na chwilę?
Lucian już ile ma? trzy zero, no. Solo bot easy.
Easy peasy. Hmm, tutaj jesteście w stanie zauważyć niesamowite buildy zrobione przez prawdziwego mistrza. Build pierwszy jest dla totalnych noobów, build drugi jest dla bardziej zaawansowanych playersów, a trzeci to kurna rozpierdol, że o ja pieprzę. Hej, chwila, to jest przecież odcinek z A P Cho'gatha. A P Cho'gath uderza trójkątem. Naprawdę ten trójkąt jest kwadratem. A skoro on jest kwadratem, to ten build jest trójkątem!
Dobra. Chodź, Wojtuś. Lecimy z nim.
Lecimy z nim.
Jezu. Najlepszy. O no, Wojtuś!
Co?
Nie! Czemu go zjadłeś? Dlaczego?
Bo mogłem.
Dobra, lecimy. Lecimy.
Poczekaj, dam sobie Ignite! No ty chuj!
Dobrze. Nie.
Boom. Dubstep Igniter!
Za dużo. Kurde, mają tego...
Wow!
Mają, mają to... Tego, ten ult Warwicka i Silence od Garena to jest po prostu śmierć dla mnie. Nie mogłem nawet przez ścianę sflashować i skillować. Zjebiecie to?
Ta. Przynajmniej norma społeczna tego wymaga. A!
Reklama. Ktoś piknął twojego majna. Zabrał twoją ulubioną linię. Nie wiesz już, co robić w tym meczu. Pierdol to! Pikuj najlepsze postacie, najlepsze summoner spele. I napierdalaj! Właśnie tak! Zadzwoń już dziś pod numer jeden, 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 a w sumie mam to w dupie. Na rajdawk. Po reklamie.
No chyba ty, karmienie.
Dubstep ignite!
Kurde.
Boom!
Ej, wie, patrz.
Dobrze, Wojtuś.
Ej, Wojtas, patrz na mojego trupa.
Jest.
No.
Gdzie ty masz?
Na jego prawą dłoń.
Wow. Jakie wanie. <laughs>
<laughs> Trafiliśmy na ofensywnego fizamistrza.